Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić wegańskie brownie z cukinią. Oto składniki, które będziemy potrzebować. 2 szklanki mąki, 3 łyżki kakao, szklanka cukru zwykłego, pół szklanki brązowego cukru, półtorej łyżki sody oczyszczonej, łyżeczka soli, pół szklanki oleju, trochę aromatu waniliowego, no i oczywiście cukinia. Najpierw zetrzemy naszą cukinię, będziemy jej potrzebowali 2 szklanki startej cukinii. 2 szklanki cukinii. Do miksera wsypujemy suche składniki i wszystko mieszamy. Następnie dodajemy olej, cukinię oraz aromat waniliowy. Teraz wszystko miksujemy na gładką masę, a potem przełożymy naszą masę do blaszki. Gdy nasze ciasto jest już gotowe, wygląda mniej więcej tak. Będziemy przekładać je do blaszki. Przekładamy do blaszki wysmarowanej olejem. Wkładamy do piekarnika i pieczemy przez 25 minut. W temperaturze 180 stopni! Dobra, gdy nasze ciasto jest w piekarniku, możemy ten czas spożytkować na zrobienie kremu kokosowego. Żeby zrobić nasz krem kokosowy, będziemy potrzebowali puszkę mleka kokosowego, która była w lodówce przez mniej więcej 24 godziny, albo chwilę krócej, ale w zamrażalniku. Naszą puszkę otwieramy delikatnie, bez wstrząsania, nic takiego z nią nie robimy. Okay. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj takie twarde coś, takie masło, śmietanę kokosową. I właśnie o to nam chodzi. Wyciągamy to z puszki i przekładamy do miksera do momentu, aż znajdziemy na dole płyn i wtedy przestajemy już wyciągać nasze mleko z puszki. Jak widzicie, doszliśmy teraz do płynu. Ściągamy jeszcze tą resztkę, ale ostrożnie nie wkładamy tego, co jest mokre, ponieważ wtedy może nam się krem nie ubić.
Do naszego mleka dodajemy 3 łyżki cukru pudru i ubijamy co chwila zwiększając obroty, tak przez mniej więcej 8 minut. Po mniej więcej 5-8 minutach nasz krem się ubił. Wygląda tak, ma sztywną konsystencję. Dodamy do niego pestki wanilii i będzie już gotowe. Wyciągniemy pestki z połowy laski wanilii. Rozcinamy ją na pół, otwieramy i wyciągamy ze środka pestki. Ładnie wchodzą. Nasze pestki wrzucamy do masy, a całą i masę mieszamy z naszymi pestkami. Ok. Nasza masa jest już gotowa, żeby nałożyć ją na ciasto. Możemy ją sobie na razie włożyć do lodówki, wtedy też zrobi się troszeczkę sztywniejsza. Ok. Tak wygląda nasze upieczone ciasto po 25 minutach w piekarniku. Teraz jak wystygnie, pokroimy je sobie na kwadraciki i będziemy nakładać nasz wcześniej przygotowany krem. Dobra, to tak. Ciasto mamy gotowe, pokrojone w ładne kwadraciki. Krem mamy gotowy, też super. No to teraz nakładamy krem na nasze ciastka. Pach. Jest. Nakładamy nasz kremik. Wystarczy ładnym, jednym zamaszystym ruchem. Nie ma co się z tym dziubać zbytnio. Gotowe. Wegańskie brownie czekoladowe z kremem kokosowym jest już gotowe. Spróbujmy, jak wyszło. Fantastyczne. W ogóle nie czuć, że jest z cukinią. Smakuje jak bardzo dobre czekoladowe brownie z kremem kokosowym. Polecam Wam. Oglądajcie inne moje filmiki, próbujcie robić te rzeczy. No i do zobaczenia.